Z tej strony Adrian, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Z tutaj chyba, nie wiem, czy to jest ta mapa, tak, to jest ta mapa, z alternatywnej historii świata. Jest, to jest drugi odcinek z tej serii i oczywiście tutaj em, zapomniałem wziąć kartki, wiecie, <laughs> ale dobra, dziś em, skończyliśmy na roku chyba dwa tysiące dwudziestym siódmym. Zobaczymy zaraz, czy dobrze mówię, poczekajcie. Ok, już wiem i się pomyliłem o rok od dwudziestego ósmego, więc teraz oczywiście mamy jeszcze dwudziesty ósmy rok. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję. No i zaczynamy nasz filmik, a Rosja staje się bardziej słabsza. Traci kolejne tereny. Tutaj już traci i traci i traci. Możliwe, że jeszcze zdobędzie, ale tego nigdy się nie dowiemy. Na razie, znaczy, no kiedy się dowiemy, no. Um, a Paragwaj, Paragwaj powstaje. Para. Paragwaj um, powstał. Jak widzicie, no powstał Paragwaj, troszeczkę z innymi terenami. Wziął sobie inne tereny i tutaj no trochę się zemścił. Widać, no, no ma. Jest, Paragwaj istnieje, a Algieria dalej atakuje. Tym razem chce zaatakować Libię. Więc zaczyna przygotowywać sobie swoje wojsko tutaj na granicę. No a wojna się zaczęła. Libia w ogóle nie wie, co robić, więc też zaczęła przygotowywać sobie wojsko i zaczęła atakować Algierię. Algieria robi, staje się mniejsza, ale się nie poddaje. Libia upada. Libia się poddała, a Algieria zostawiła jej tereny. Ale, ale zawsze przynajmniej coś. Zawsze coś jest. Tym razem Zair też chce się rozwinąć. Zaczął atakować... Um, zaczął atakować... Ojoj, ojoj. Yy, czekajcie. Zaczął atakować Zambię. Więc przygotował sobie oczywiście wojsko.
No i to jest po prostu wojna. Na całej granicy z nią. No i zaczął po prostu atakować. Zambii się nie udało przeżyć, a Zair zdobył całe jej tereny. Ale zapomniał się, że musi zdobyć również Kongo i Tanzanię, więc zabrał się do pracy. Przygotował kolejne wojsko na, na granicy z Kongo i zaczął atakować. Kongo nie przeżyło, a Zair zdobył um, tutaj prowincję i stał się większy. Um, na topce go nie ma jeszcze, ale zaczął tym razem atakować Tanzanię. Znaczy jeszcze zaraz będzie atakował, więc przygotował sobie wojsko na granicy z tym państwem i zaczął atakować. Tanzania nie chciała się tak łatwo poddać, więc również przygotowała sobie wojsko i zaczęła atakować Zair. No po prostu widać tutaj Tanzania wygrywa, ale, Za- ale Zair też chciał wygrać. Więc przygotował sobie kolejne wojsko i zaczął atakować. Przez to Tanzania po prostu nie miała szans. Nie udało się jej po prostu wygrać. Nie udało się. I po prostu Zair zdobył całe. I po prostu nie chciał po prostu zmieniać sobie nazwy, więc po prostu zostawił. Jeszcze by musiał zaatakować Angolę, więc, więc do tego też Związek Południowej Afryki też dopadł. Angola po prostu chciała mieć mniej terenów, ale nie wiedziała, na co nią czeka i od razu zaatakowała Zair. Przez to Angola w ogóle nie miała szans i opadła mgnieniem oka. Przez to Afryka się bardzo zmieniała. Dzisiaj też Związek Południowej Afryki chce zjednoczyć um, całą Afrykę.
Afryka się powoli zmienia. A tutaj był jakiś zbieg okoliczności. Gambia zaatakowała Senegal, ale Senegal też zaczął atakować, ale się nie poddał, no i wyszło coś takiego. Był po prostu jakiś dziwny zbieg okoliczności. A Gwinea z- zaatakowała Sierra Leone i tak samo Liberia. Zac- zaczęło być mniej krajów, e, krai chyba, a Algieria zaatakowała znowu Libię, przez co ta nie miała szans i po prostu przegrała. I tutaj na razie się zatrzymamy na Afryce. Również tak samo te trzydzieści jeden prowincji Polska chciała po prostu po, bie, bie, dawna Białoruś odłączyła się od sojuszu z Rosją, więc Polska i Ukraina dały jej na istnienie i już mamy rok dwa tysiące dwudziesty dziewiąty. Przez co um, Białoruś zaczęła znowu istnieć, to, Ros- to zaczęła atakować Rosję tutaj. Um, oczywiście Polska już nie chciała tych terenów, więc oddała, ale też się tutaj wbiła Finlandia. I Norwegia zajęła też jedną prowincję, na którą zawsze czekała. I tutaj również um, się zaczęło, no i, no i jest, no. Czekajcie, mam coś tutaj, no. No i Rosja stała się mniejsza, więc próbowała odzyskać swoją stolicę, ale najpierw musiała mieć bardzo dobre wojsko, a, a Chiny miały dużo, dużo miały wojska. Zobaczcie. A już wam, czekajcie, trochę to zajmie mi, ale po prostu miały bardzo dużo. Prze-, po prostu zyskały. Również miały dużo na granicy. Więc, więc Chiny przesłały Rosji. No i, no i Rosja już miała więcej wojska.
A Chiny tym razem miały mniej. Ale też coś miały. Tak samo, em, em, widząc to, ko-, Koree postanowiły się połączyć. No i się połączyły. Tak samo, em, a ja tutaj nie było czegoś? Ej, bo tutaj było to. Wiecie. To miało tak wyglądać. Nie wiem, ale coś, coś mi chyba zareagowało. Przecież to tak było, co nie? Um, ale dobra, nieważne, już tak jest. Um, no i e, tak samo Wielka... A czy Wielka Brytania się rozpadła? Czekajcie. Chyba, chyba nie. Więc tutaj się zaczęła e, em, rozpadać. Albo po prostu jak, jak się rozpadła, no to powiedzmy, że, że, że po prostu znowu powróciła, ale, ale to tak na chwilkę. Nie wiem, ale chyba się rozpadła. Nie wiem, coś mi, coś mi tutaj chyba zlagowało trochę. Czekaj, najpierw zrobię sobie tak. No i zaczęła się rozpadać. O. Tutaj zaczęła się po prostu rozpadać i za chwilę straci swoją stolicę. Ojoj, tutaj miała być Walia. Co tam się dzieje? Coś tutaj w kuchni chyba mi ten. Ale dobra, po prostu hop. jedenaście minut, więc niedługo pewnie to zakończymy. Już mamy rok trzydziesty. I tutaj po prostu Benelux się łączy z sobą. I również tutaj Norwegia, Szwecja, hop, się połączyły. No i również tutaj mm, Bułgaria z- zaczęła być atakowana.
Przez, przez różne kraje. No i po prostu przegrała. Bu- Bułgarii już nie ma i mamy rok trzydziesty pierwszy. trzydziesty pierwszy rok. Nic się nie działo. trzydziesty drugi też się nic nie działo, ale w trzydziestym pierwszym, trzydziestym trzecim znaczy Andora pro, em, chciała się tutaj powiększyć, a Portugalia też. I mamy rok trzydziesty czwarty. Zair dalej atakował. Za-, zaatakował Malawi i kawałek Mozambiku. No i również Madagaskar w trzydziestym piątym roku zaczął być polski. No i to trzydziesty piąty rok jeszcze jest. To nawet nie jest połowa, na razie mamy tylko kwiecień, ale przez, ale przez kilka miesięcy aż do lipca Kolumbia się rozrosła. No i coś tu powiedzieć. Nie mam na razie pomysłów, ale no, tam, tam trwał trzydzieści minut, tym razem będzie trwał tyle. No i mam nadzieję, że odcineczek Wam się spodobał. Zostawcie łapkę w górę i subskrypcję i pa pa!